Cześć wszystkim! Tutaj ja, Playing Scorpion, dajemy z Poppy Playtime kolejny odcinek, chapter drugi oczywiście. No to ostatnio chyba zabiliśmy Mommy Long Legs, z tego co kojarzę. Dobrze, chyba teraz powinno mnie lepiej słychać niż ostatnio, bo mam mikrofon trochę bliżej i też... Aha. O te ucieczki, dobra, to no dobra, jeszcze raz zrobię, to, to, to nie było jakieś bardzo skomplikowane. Okej. Dobrze, nieważne, idziemy tutaj. Tu nie da się przejść, a tędy chyba da się przejść. Okej, chyba tak. Dobra, wyprawię sobie myszkę. Czyli musimy... Może to skak skoczyć? O, da, udało mi się skoczyć. Nie, nie, to nie. Dobra, czyli tutaj dalej tymi schodami idziemy. Nie wiem, gdzie one mnie doprowadzą. O, drzwi. O. O, i to, to, tu. O, jestem w tej stacji zabaw. Dobrze, okej. No i teraz e, gdzie ja mam iść? Mm, bo trochę ja nie wiem. E, okej, dobra, tutaj są schody. O. Okej.
Did you kill her?
No zabiłem ją.
Good. I'll board the train. We need to leave.
No tak. Musimy uciec stąd. Gdzie? Gdzie ona? Gdzie ty jesteś? Pewnie, pewnie, a, pewnie tymi wentami ona przechodzi. No, dobrze. No, jak tędy przejdę. O, to się jakoś podświetla dziwnie. Chyba to będzie mój ostatni odcinek w Poppy Playtime w ogóle, chyba przejdę tym razem. O. Okej, czyli jestem teraz tutaj. Po drugiej stronie tego pociągu, okej, dobrze. Dobrze, czyli teraz... Teraz tylko, żebym nie spadł. Dobra, skok. Okej. Tab. No, kliknę tab i dobra. Więc tak. Jest pie piesek czerwony, Kissy Missy, jest tak, czerwo czerwony, żółty, czerwony, niebieski. A nie, a to, to nie jest czerwony.
Czerwony. Żółty. Tak, żółta Kissy Missy jest. I pi- ten kotek ten też czerwony. Tak. A Mommy Long Legs chyba niebieska? Tak, mami, tak, Mommy Long Legs niebieska. Tak. I teraz jaka kolejność? Kolejność. No gdzie to, gdzie jest kolejność? Mm. O. jeden, jeden, cztery, dwa, trzy. Piesek jeden. Jak... Dlatego, że ja ich tutaj przesuwam. Zobaczę jeszcze raz, trochę, trochę tego, tego nie ogarniam. To, to, to co jest, o to. Mogę to kliknąć? Nie wiem trochę czemu jest ta kolejność, chyba czy... Dobra, zerknę to ostatnie. Pie... E, tak, Kissy Missy czwarta. jeden, cztery, dwa, trzy. jeden, cztery, dwa, trzy. jeden, cztery, dwa, trzy. Dobra. jeden. jeden, dwa, to co to? Chyba było dwa. A. Nie. Okej, chyba to jednak działa inaczej niż ja myślałem, bo jakby chyba to jest tak, że... No nie, że ta, to jest tak, że najpierw, że to mam, mam klikać tak, jeden, cztery, dwa, trzy. Chyba tak to działa? jeden, cztery, dwa, trzy. O, okej, dobrze. I teraz tutaj chyba. I, dobra, jadę pociągiem. Ui. Gdzie jadę tym pociągiem? Czy jeszcze, jeszcze jakiś potwór na mnie wyskoczy? Gdzie jest Poppy właściwie? O! Przyspiesza. Okej, dobrze. Do góry.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved Me. You're perfect.
Gdzie?
Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
Nie możesz mnie wpuścić?
I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect.
O.
Time to figure out exactly what I would do when free.
Okej. Dobrze.
We'll set things right. Terrible things have happened.
Czyli mnie nie wypuścisz?
But I know that whatever I need you to do, you're capable.
On mnie chyba nie wypuści. On chyba jednak jest zła.
We will. What
I co teraz się stanie? O, o. Czy to, czy mi się zdaje, czy tylko tory się psują? A nie, to chyba mi się zdaje, albo mój, albo po prostu mam lagi. O, o. Nie mogę zatrzymać tego chyba. A. Nie mogę zatrzymać go. O. Mogę go zatrzymać, czy nie go? Ja umarłem, czy to tak miało być, że mam umrzeć? O. Chyba raczej tak miało być. Okej. Coś... A nie. O. Tak się skończyło? Dlatego się nie spodziewałem. Fly in a web. O. Powiem wam, zakończenie mnie przeraża. Okej. To znaczy mam których głosowych pokazanych? Wow, ile... Czy da się tam jakoś pominąć? Okej. Dobrze. Czy muszę teraz obejrzeć napisy? Mam Poppy Playtime to nie jest taką grą, która zawiera sceny po napisach. Tak powiem. Takie na zakończenie jakieś. Ale, czyli Poppy okazała się, była, wydawała się dobra, okazała się zła. Okej. Że nie chciała mi wypuścić. No to ja nie wiem, co będzie mnie czekało w chapterze trzecim. Ale którego zagram sobie już niedługo.
Dziękuję za granie. Okej, napisane, że się nie było jakieś bardzo długie. I to tyle. Okej. No, Poppy Playtime Chapter dwa zdecydowanie było lepsze od Chaptera jeden. I w ogóle się nie spodziewałem tego, co się stoi na końcu. Tylko trochę myślałem też, że jakby bardziej pojawi się Huggy Wuggy, ale nie, nie pojawił się z tego. Ja widzę, w każdym razie. Myślę, że w tym odcinku to na tyle. Więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i nara, tak, nara.